R and P New Media.
Dzień dobry. Bardzo serdecznie witam wszystkich moich najmilszych gości. Jesteście dla nas bardzo ważne, ponieważ jesteście najmilszymi mieszkańcami naszego miasta. No i obchodzicie swoje święto. Dzień Dziecka. I żeby ten Dzień Dziecka trwał przez cały rok. Wszystkiego dobrego.
Powiecie nam, jak się bawicie dzisiaj u prezydenta?
Fajnie.
A co ci się najbardziej...
Super, superowo.
A co wam się najbardziej podoba?
Y, tamta zjeżdżalnia.
A dlaczego podoba wam się tamta zjeżdżalnia?
Bo jak się zjeżdża, to tak fajnie się podskakuje.
A co powiecie o dzisiejszym dniu? Może ty powiesz, jak ci się podoba dzisiaj u prezydenta, co?
Eee, że robię, że robię e, bransoletki. I że jeszcze fajna to jest trampolina, bo się tak skacze wysoko.
Monika, powiedz mi, a co ty myślisz o panu prezydencie? Widziałaś dzisiaj go pierwszy raz na żywo?
Tak.
I co myślisz o nim?
Y, że bardzo kocha dzieci i że y, bardzo lubi dzieci i że bardzo mnie kocha.
Najważniejszy przekaz to, żeby być razem. To jest chyba najważniejsze w, tu, w tym tak pięknym dniu, ale chcemy też zadbać o bezpieczeństwo naszych milusińskich, dlatego dzieci otrzymały dzisiaj kamizelki odblaskowe, aby idąc do szkoły, czy też je, jadąc na rowerze, były lepiej widoczne. Zaprosiliśmy też e, dzieci czeczeńskie, żeby uczyć tolerancji od najmłodszych lat, żeby pokazywać, że wszyscy ludzie są tacy sami i że kolor skóry czy kraj, z którego pochodzą, nie ma żadnego znaczenia. Żeby wszyscy w naszym mieście czuli się jak najlepiej.
Co myślisz o tym dzisiejszym spotkaniu? Cieszysz się?
Cieszę się i jest najlepsze.
Ale dlaczego jest najlepsze?
Yy, bo prezydent jest, wszystko co lubimy i można poskakać.
A powiedz, e, takie spędzanie Dnia Dziecka to jest fajny dzień?
Aha.
A dlaczego?
Yy, bo takie, yy, bo dziecko by chciało jakby, żeby były te rzeczy, bo to jest jakby atrakcja, żeby się jeszcze spotkać z prezydentem i zrobić zdjęcie. Najbardziej lubię zjeżdżać na zjeżdżalni i skakać po, tar- po trampolinie, żeby dla pana prezydenta dawać rysunki.
A czemu daliście mu rysunki?
No bo dzisiaj jest Dzień Dziecka.
A pan prezydent jest dzieckiem? To jest takie najbardziej super, super, super.
Zamek dmuchany,
A zamek dmuchany jest super dlaczego?
bo można się na nim bawić.
Bawić. A też dzisiaj Dzień Dziecka tutaj spędzasz w pałacyku gościnnym, w takim eleganckim, zabytkowym domu. To tutaj już byłaś wcześniej?
Tak,
I co myślisz o tym miejscu?
że jest fajne. Tutaj są dużo pracy i mi się to podoba.
Ale co? Konrad, co ty myślisz o takim spędzaniu Dniu Dziecka?
Yy, że jest fajnie.
A dlaczego jest fajnie?
No bo można dostać prezenty.
Wszystkim dzieciom z okazji ich święta, Dnia Dziecka, chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, dużo uśmiechu, samych słonecznych dni i żeby ten uśmiech nigdy nie schodził z waszych twarzy, abyście obdarzały nim siebie nawzajem, a także nas dorosłych, w tym przede wszystkim swoich rodziców.